Cześć, jest 5 rano, no 10 po piątej. Na zewnątrz jeszcze ciągle ciemno, chociaż już zaczyna się na horyzoncie przejaśniać. Na niebie są przepiękne chmury w tej chwili. W Kuligowie tak wcześnie rano byłam tylko raz i wtedy były totalne mgły, wszystko było białe. Sprawdzałam prognozy pogody. Niestety za godzinę, pół, no może 2 godziny, niebo prawdopodobnie, jeżeli ta prognoza się sprawdzi, niebo powinno być już całkiem odsłonięte, bez chmur. Dlatego przyjechałam tak wcześnie, ponieważ liczę, że złapię trochę tego momentu, kiedy jeszcze te chmury na niebie są. Oprócz tego będę chciała dzisiaj z Wami podzielić się moimi spostrzeżeniami i przemyśleniami na temat robienia zdjęć o świcie. Światło zmienia się w oczach. Naprawdę to jest zaskakujące, że to aż tak szybko wszystko idzie. Jeszcze 5 minut temu było tutaj całkiem ciemno. Jest dopiero 5:40, więc słońce jeszcze nie wyszło zza horyzontu. No, oprócz tego ma jeszcze ścianę lasu przed sobą. No i wschód przykryty jest nieco chmurami. Mam więc chwilę czasu, żeby opowiedzieć Wam o temacie dzisiejszego filmu. Najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o poranne zdjęcia, jest, jak się pewnie wszyscy domyślacie, poranne wstawanie. To jest bardzo ważna rzecz, żeby dać sobie sporo czasu rano, nie tylko na to, żeby się zebrać, dojechać na miejsce, bo to jakby jest jasne, ale też, żeby być przed wschodem słońca. Ja przyjeżdżam zazwyczaj pół godziny do godziny przed wschodem słońca. Latem trochę gorzej mi to wychodzi, no bo ten wschód jest wcześnie, ale zimą czy w takich porach jesienno-wiosennych dbam o to, żeby być przynajmniej pół godziny przed wschodem słońca. To daje możliwość rozeznania się w sytuacji. Drugą ważną kwestią, podobnie jak w przypadku zdjęć nocnych, jest nie tylko wyszukanie odpowiedniej lokalizacji, która będzie się nadawała do tego typu zdjęć, ale również rozeznanie się w niej. W momencie, kiedy przyjeżdżacie na miejsce, Miotanie się i sprawdzanie, czy może lepiej tu, może lepiej tam, to nie tylko jest strata czasu, to jest przede wszystkim strata światła. Dlatego lokalizacja musi być przemyślana. Najlepiej jest przyjechać w dane miejsce, nawet niekoniecznie o świcie, choć to byłoby idealnie, ale przyjechać w dane miejsce i się rozejrzeć. Jeżeli to z jakiegoś powodu jest niemożliwe, bo mieszkacie bardzo daleko albo jesteście tylko przejazdem w jakiejś okolicy, to sprawdzić sobie na mapach Google'a dokładnie, jak ten teren wygląda. Obejrzeć zdjęcia, które są w sieci. I takich zdjęć zazwyczaj jest sporo, chociaż są miejsca, które nie są fotografowane, ale najczęściej można znaleźć sporo takich miejsc. I to jest konieczność, żeby potem być dobrze przygotowanym do tych zdjęć i móc przystąpić do działania, jak tylko pojawi się dobre światło. Nie można też zapominać o sprawdzeniu prognozy pogody. Oczywiście ja we wszystkich moich filmach mówię, że te prognozy pogody są okropne, że się nie sprawdzają, że są sprzeczne względem siebie. To wszystko jest prawda, ale z drugiej strony jakiś kierunek, jakiś trend one wyznaczają. Trzeba się wspierać tym, czym można. Więc bardzo zachęcam do sprawdzania pogody przy planowaniu zdjęć, zwłaszcza tych porannych, ponieważ wychodzimy z domu, kiedy jest noc. Nie widać, co się dzieje za oknem. Jedną z ważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o prognozę pogody, to są chmury. Chmury potrafią zbudować poranne zdjęcia, ale potrafią też je zrujnować. Jeżeli to są gęste chmury, przez które prześwituje słońce, super. Natomiast jeżeli, tak jak ja mam teraz, przysłaniają słońce, no to jest problem. Widzę, że za chmurami jest ładny czerwonawy kolor, ale niestety nie mam żadnego światła tutaj. Nie mam też żadnej mgły. Wiecie, czasami można zrobić przy takim świetle bardzo ładne zdjęcia, ponieważ to jest rozproszone światło, bardzo delikatne. I mimo że świat jest płaski, brakuje mu trójwymiarowości, to właśnie ta dwuwymiarowość daje możliwość uzyskania czegoś ciekawego, ponieważ zupełnie inny świat się wówczas buduje. Te zdjęcia wychodzą bardzo specyficzne, ale warto jest szukać też takich kadrów, zamiast stać i czekać, aż słońce wyjdzie za chmur.
Problemem, z którym można się zetknąć przy porannych zdjęciach, jest duży kontrast między niebem a ziemią, między niebem a pierwszym planem. Oczywiście w przypadku innych zdjęć, innego typu zdjęć w ciągu dnia też ten problem może występować, ale o wschodzie i o zachodzie słońca on jest bardzo wyraźnie widoczny. Jasne, że można sobie z tym poradzić. Istnieje kilka sposobów. Pierwszy z nich to robienie zdjęć w kilku ekspozycjach, czyli powtarzanie tego samego zdjęcia przy różnych parametrach. Daje to możliwość łączenia potem tych zdjęć na różne sposoby. Oprócz tego jest większa szansa, jeżeli nie chcecie łączyć z jakiegoś powodu zdjęć, że utraficie tą ekspozycję, która będzie najbardziej zbliżona do ideału. Oko ludzkie zawodne, pomiary w aparacie też są zawodne, też nie można im tak bezgranicznie ufać, więc zrobienie kilku zdjęć zapewnia większe bezpieczeństwo. Można ustawić sobie bracketing w aparacie, ale można też robić to ręcznie. Oczywiście możecie też używać filtrów. Szare filtry połówkowe dobrze sprawdzają się, jeśli chodzi o przyciemnianie nieba. Problem jest taki, że one są niestety, to przejście, czy niestety, no przejście na nich od ciemnego do jasnego punktu jest liniowe. Jeżeli macie krajobraz, który ma całkowicie poziomy horyzont, całkowicie mniej więcej poziomy horyzont, to jest ok. Natomiast w momencie, kiedy ten horyzont nie jest taki całkiem poziomy, tylko coś tam się dzieje, z jednej strony jest jakaś góra, tutaj coś tak, to okazuje się, że przyciemniamy sobie też znaczną część zdjęcia, której być może wcale nie chcielibyśmy wyciemniać. No i to jest ten kłopot z filtrami połówkowymi. Niebo w międzyczasie przepięknie się rozjaśniło. Zobaczcie, jak w tej chwili wygląda słońce. Nie wiem, czy ta kamera to nagra dobrze, bo ona pod słońce, tak jakoś zauważyłam, troszeczkę gorzej to nagrywa, ale zwróćcie uwagę, jak pięknie wyglądają te dwa drzewa i słońce w tle. Niebo jest teraz rozświetlone żółtym, pomarańczowym. No, czerwonego jeszcze nie ma, ale jest żółty i pomarańczowy i to wszystko dzieje się pośród chmur na niebie.
Powiewa trochę wiatr, więc nawiewa chmury w tamtą stronę. Sytuacja się chmurzasta zmienia. Po tej stronie jest już mało chmur, aczkolwiek tam na horyzoncie też jeszcze całkiem sporo, więc możliwe, że dzisiaj będzie taki dzień, kiedy te chmury będą pojawiały się i znikały. Słońce zachodzi za wielką chmurę i myślę, że minie sporo czasu, zanim za niej wyjdzie. Mam czas, mogę poczekać, ale jak za niej wyjdzie, to będzie już bardzo wysoko na niebie i no wiecie, to już nie będzie świt. Wiecie, że ja kocham niskie ISO całym serduszkiem. Robiąc zdjęcia ze statywu, nie mam w tym względzie żadnych ograniczeń i to jest duża zaleta statywu. Chcę powiedzieć, powtórzyć, przypomnieć, chociaż niektórzy nie chcą tego słyszeć, ale niskie ISO to jest bardzo cenna rzecz. Niskie ISO to jest szeroki zakres dynamiczny i dużo szczegółów w zdjęciach. Te zdjęcia, które ludzie pokazują na filmach, nie mam do nich zaufania. Mam wrażenie, że to są specjalnie dobrane zdjęcia, tak, żeby pokazywały w dobrym świetle to wysokie ISO. Może się mylę, ale takie mam wrażenie. Dlatego zachęcam Was też do używania niskiego ISO, zwłaszcza w sytuacjach, które nie wymagają jego podnoszenia. Statyw jest pewnym utrudnieniem czasami, ale bywa, że lepiej użyć statywu niż wchodzić na to wysokie ISO, bo jakość zdjęcia przy niskim ISO naprawdę jest moim zdaniem sporo wyższa. Rano występuje jeszcze jeden problem, mianowicie szybko zmieniające się światło. Oczywiście słońce krąży po niebie, znaczy Ziemia się kręci, wiadomo, ale wiecie, o co mi chodzi. Słońce przesuwa się po niebie Z taką samą prędkością w ciągu całego dnia. Ale rano nie chodzi tylko o to, że słońce wysuwa się za horyzontu, ale ono się zmienia. Zmienia się jego charakter. Więc jeżeli macie jakiś plan na zdjęcia, jakąś koncepcję i widzicie, że ona się realizuje albo coś zauważacie, to trzeba działać szybko. W późniejszych godzinach można sobie pozwolić na to, żeby przejść z jednego końca na drugi, w jednym miejscu trochę więcej czasu zostać, w drugim mniej, ale rano, z samego rana trzeba działać naprawdę szybko. Ale też sam fakt wychodzenia słońca zza horyzontu, podnoszenia się go coraz wyżej, wymaga pilnowania, bo może to nie są aż tak gwałtowne zmiany, jak wówczas, kiedy słońce wychodzi za chmur, ale jednak z minuty na minutę niemalże ekspozycja potrafi się zmienić. Więc to jest bardzo ważny punkt przy robieniu zdjęć o świcie i podobnie jest o zachodzie słońca. Ale to, że światło szybko się zmienia, to jest też okazja, ponieważ można w jednym miejscu zrobić kompletnie różne zdjęcia. Ja jestem, jak wspomniałam, w Kuligowie i tutaj są te trzy słynne drzewa kuligowskie, które znają wszyscy fotografowie z okolicy. I one fotografowane z różnych stron, na szczęście można je obejść całkiem dookoła i z każdej strony można zrobić im zdjęcia, jest na to potencjał. I jeszcze przy zmieniającym się świetle dają w efekcie zupełnie różne zdjęcia. Oczywiście jak się te zdjęcia zestawi, to widać, że to są, zazwyczaj widać, że to są te same drzewa, ale klimat, charakter tych zdjęć jest kompletnie inny. Jest już prawie 8, więc słońce na niebie jest już dosyć wysoko. To światło nie jest takie fajne jak o poranku, ale ogólnie jest bardzo jasno. O poranku zazwyczaj tak jasno nie jest i wówczas aparat potrafi mieć problem z ustawieniem ostrości. Trzeba szukać jakiegoś jasnego punktu, który kontrastuje z ciemnym otoczeniem i ustawiać ostrość na ten punkt. Czasami chcielibyśmy ustawić ostrość na jakiś zupełnie inny punkt. No ale jak jest ciemno, to co robić? No, jeszcze można ustawiać ostrość ręcznie. Zawsze pozostaje manualne ustawianie ostrości, co też ma swoje zalety i swoje wady. No bo zaletą jest to, że jest jakieś wyjście z tej trudnej sytuacji, ale wadą jest to, że jeżeli jest ciemno, to słabo widać to ustawienie ostrości.
Można posiłkować się ustawianiem ostrości w metrach. Nie wiem, czy stosujecie tą metodę, no ale to też trzeba umieć oszacować odległość, która jest przed Wami. Wbrew pozorom wcale nie takie łatwe. No i jeszcze w aparatach, w bezlusterkowcach jest coś takiego jak asystent ostrości, czyli takie kropeczki kolorowe, które pokazują Wam, w której płaszczyźnie jest ostrość. To jest pomocne, ale to też nie jest takie mega precyzyjne, to nie jest tak precyzyjne jak autofokus, dlatego że on pokazuje płaszczyznę, ale nie w punkt, tylko wiecie, no to jest pewien zakres, tak? No i teraz, czy to jest troszeczkę bardziej w jedną stronę, czy w drugą stronę? W przypadku wielu zdjęć to w ogóle nie będzie miało żadnego znaczenia. Ale są takie zdjęcia, kiedy to będzie istotne. No i wtedy trzeba mieć w tyle głowy, że to ustawienie ostrości może być właśnie trochę nieprecyzyjne. Jest jeszcze jedna kwestia, jeśli chodzi o poranne zdjęcia. To nie jest jakiś wielki problem, ale dobrze o tym pamiętać. Rano, kiedy zmienia się dość szybko temperatura, obiektyw może zaparować. Więc trzeba pilnować tego, sprawdzać raz na jakiś czas, czy on jest czysty. W razie czego odpowiednią szmatką przetrzeć go sobie i wysuszyć w ten sposób. Ale też takie zamglenie na obiektywie czasami potrafi dawać nadspodziewanie ciekawe efekty. Jeżeli już zdarzy Wam się taka sytuacja, że macie to zamglenie na obiektywie, wykorzystajcie je, zróbcie kilka zdjęć albo przetrzyjcie ten obiektyw tylko przez na przykład środek albo jakiś taki coś tam machnijcie sobie szmatką i zróbcie takie zdjęcia i zobaczcie, bo czasami bardzo ciekawe efekty to daje. To jest takie trochę, nie chcę powiedzieć, że loteria, bo loteria za dużo powiedziane. Trochę nie mamy kontroli nad tym efektem do końca, ale mimo wszystko gdzieś tam widać, jak ten świat zaparowany i niezaparowany się układa. I naprawdę warto takich parę zdjęć sobie zrobić, a nuż któreś Wam się spodoba. Słońce jest już strasznie wysoko, więc kończę zdjęcia na dzisiaj. Tym bardziej, że niebo jest już całkowicie bez chmur. Tam na dole jest jakaś taka mgiełka, ale mgiełka to nie chmura, wiadomo. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania tego kanału. Ale również zachęcam do wpisywania w komentarzach pod filmem, co chcielibyście otrzymać ode mnie w ramach Patronite'a. O ile w ogóle jesteście zainteresowani Patronite'em, wiadomo. Ale gdyby, to piszcie, co sprawiłoby Wam Taką fotograficzną radość. Jeśli tylko będzie to możliwe, postaram się to zrealizować. A teraz jadę do domu na śniadanie, bo zgłodniałam już bardzo, jest prawie 9:00, a ja wstałam o 3:00, no 15 po trzeciej, więc myślę, że czas na śniadanie. Do zobaczenia w następnym filmie.